Siema, siema. Biegunka Team. Bieganie na świeżym powietrzu w lesie. I słońcem ładując witaminę D3. Wzmacniamy odporność, wydolność, wytrzymałość. Tak, Ciapek? Ciapek! Pokaż się. Ciapek! Ale się dziś naładowaliśmy witaminą D3. Jestem cały aż zdecydowany. Jestem cały zdecydowany. D3. Witaminka. Ciapkowi też się podoba witamina D3. Yeah. Siema, siema. Ładujemy witaminki, ładujemy. Ładujemy formę. Forma będzie na wakacje. Tutaj. Ale piękny dzień. Piękny trening. Dzisiaj mniej kilometrów niż wczoraj. Ale dużo fajniejsza pogoda. Dużo cieplej dzisiaj. Dużo bardziej słońce ładuje witaminą D3. To same korzyści, same korzyści. Fajnie. Podładowani energią. Witaminki, witaminki, ho, ho, ho. Biegunka Team. Moc! Biegunka Team, moc! <laughs> Ciapek, gdzie jesteś? Pokaż się, chodź. Chodź na chwilę. Ciapek. Ciapek. Pokaż się. Tak. Siad. Siad ładnie. Jaki naładowany witaminką D3 piesek. Ho, ho, ho. Jaki zdrowiutki jest. Taką teraz będę miał odporność. Nic mi się nie będzie działo. Ładnie. Idziemy dalej. Idziemy się napić. Pić nam się chce. Biegunka Team, moc.